Dobra. <laughs> Jestem z prawej strony.
Widzisz ich? Z której strony jesteś?
Z prawej? A który to był budynek?
Ten! Wow!
Dobra, wylądowałem tam. Zniszczyłem im urządzenie. Ale ich pozabijałem. Haha, wyczyściłem dach z tych jebanych snajperów. Kurwa, nie wierzę.
A ja zdobyłem sam A.
Nie, jeszcze tu są. Pięknie, czyściutko. Zajebiste, że...
Jak tu się wjeżdża, kurwa? Tyś wyskoczył? Czemu tyś wyskoczył, kurwa?
Bo miałem fragi do zdobycia.
Kurwa! Nap- Możesz mnie naprawić?
Już?
Kurwa.
Kto cię zabił? Skąd?
Biega do góry w tym garażu.
Ja mu kurwa dam. Nie wiesz, czy pobiegł lewym przejściem, czy prawym?
Lewym. Tu jest.
Mam go, gnoja, mam go, kurwa, uciekł mi.
Wow, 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 wow! Ja pierdolę! Ale kurwi...
Jest, zabiłem go z pistoletu.
Uważaj, wbiega... Będzie wbiegał...
Jest, kurwa, dwóch zabiłem. Uuu.
Bie... Nie, nie, dobra, nie. Ja wbiega do góry, wbiega do góry jeden. Stój, cię wyleczę najpierw.
Tam jest.
Wow, kurwa!
Co, co za kurwa lamy w to grają?
Za tobą, za tobą, za tobą! Strzelbą biega za tobą.
Ha, zginąłem, ale zabiłem go.